Przed nami 23 odcinek serialu Panna Młoda, który przyniesie prawdziwy wstrząs dla bohaterów. Małżeństwo Hanser i Ciana wisi na włosku, a kobieta będzie musiała szukać pomocy u bliskich. Tymczasem w rodzinnej posiadłości wybuchają kolejne awantury, a niespodziewana wizyta policji tylko doleje oliwy do ognia. Emocje wokół bohaterów serialu Panna Młoda sięgnęły zenitu w ostatnim odcinku, który dostarczył widzom kolejnej dawki zaskakujących zwrotów akcji. Nieustające intrygi Bejzy, która konsekwentnie knuła przeciwko Hanser, stanowiły zaledwie tło dla głównych wydarzeń. W ich centrum znalazł się Cihan, gdy niespodziewanie przekazał dziewczynie zawrotną sumę 1 000 000 lir. Ten hojny gest nie zatrzymał jednak Hanser na długo, gdyż ta wkrótce potem zdecydowała się na dramatyczną ucieczkę z jego domu. Finał odcinka pozostawił więc fanów z wieloma pytaniami i w ogromnym napięciu. Panna Młoda po opuszczeniu domu Ciana, Hanser może liczyć na wsparcie ze strony Yasemin i Engina, którzy próbują jej pomóc w tej trudnej sytuacji. Jej mąż, Cihan, nie zamierza jednak czekać i już rozważa złożenie pozwu o rozwód. Tymczasem atmosfera w rezydencji staje się coraz bardziej napięta, co prowadzi do otwartego konfliktu. W trakcie ostrej kłótni Mukader jasno daje do zrozumienia, że nie chce więcej widzieć Deryi. Na domiar złego, Cemil zostaje zatrzymany i przewieziony na posterunek przez policję. Panna Młoda odcinek 23. Kiedy, gdzie i o której emisja? Widzowie z niecierpliwością wyczekują kolejnych losów bohaterów tureckiej telenoweli. Nadchodzący epizod z pewnością dostarczy wielu emocji i przyniesie nieoczekiwane zwroty akcji, trzymając fanów w napięciu. Zastanawiacie się, co wydarzy się w życiu Hanser i Ciana? Premierowa emisja 23 odcinka serialu Panna Młoda zaplanowana jest na poniedziałek, 16 lutego 2026 roku, o godzinie 17:20 na antenie TV Scoop Druga Panna Młoda. Opis serialu i obsada. Turecki serial Panna Młoda to poruszająca historia, która podbiła serca polskich widzów. Opowiada o losach Hanser, sieroty zmuszonej do zaaranżowanego małżeństwa z bogatym Cihanem, aby ratować chorego brata. Ich skomplikowana relacja, początkowo oparta na umowie, z czasem przeradza się w prawdziwe uczucie, które musi zmierzyć się z licznymi intrygami i rodzinnymi sekretami. Za sukcesem produkcji stoją znakomici aktorzy. Na ekranie pojawiają się tacy aktorzy, jak